Bóle kręgosłupa znowu przerywają wam ulubiony serial? Jesteście w grupie siedemdziesiąt procent dorosłych Polaków, którzy kiedykolwiek doświadczyli takich dolegliwości. Ale widzę, że przed wami jeszcze trzy serialowe sezony. To znaczy, że macie mnóstwo czasu na ćwiczenia rozciągające przed telewizorem. Koniec lekcji w szkole to jeszcze nie koniec siedzenia przy biurku, co? Halo, halo, młody człowieku! To nie znaczy, że możesz sobie odpuścić prawidłową postawę. Podobno trener pokazał ci ćwiczenia, które mają zapobiec problemom z kręgosłupem. No brawo! Mam nadzieję, że pokażesz te ćwiczenia również swoim rodzicom.